Skup się, ponieważ w tym momencie widzisz rekordowy lot w kosmos w Fortnite w nowym rozdziale na nowej mapie. Serio, tego nie da się pobić. Ale za to dzisiaj pobijemy bądź ustanowimy 4 inne rekordy w nowym sezonie. Zaczynając od czegoś naprawdę banalnego, a kończąc na czymś naprawdę, naprawdę ciężkim. Przyjacielu, jeżeli podoba Ci się nowy sezon, to koniecznie w tym momencie zostaw łapę w górę i zasubskrybuj kanał z dzwonkiem tam na dole. I napisz, od kiedy grasz w Fortnite'a, a my lecimy do pierwszego rekordu. Frag przy użyciu nowego kamienia z jak największej odległości. Proszę, proszę, żeby to poleciało prosto w niego. Zobaczmy, czy doleci 100 metrów. Nie, nie, nie. Proszę, proszę, żeby ten kamyczek tam doleciał. Powinno być idealnie 75 metrów. Jest! Na początek, bo da się więcej, tak mi się wydaje. Idealnie 150 metrów. Stój, ja strzelam. Okej. Proszę, niech to poleci, niech to doleci. Nowy rekordzik. Dawaj, leci, leci. Powiedz, że doleci. Nie, no obok.
Krzywo, krzywo.
Unlucky.
To się uda, panowie, spokojnie. Kolejny rekordzik, kolejny rekordzik. Poleci prosto, poleci idealnie. Jest stary perfekcyjnie. 150 metrów, jest frag.
Leci, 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 leci.
Nie, nie.
Nie?
Tak!
Neo.
Woo! 150 miałeś? Jest. Dobra, no to mamy kolejny. 160, delikatnie pobijamy. Uwaga, panowie, leci. Leci. Jak torpeda. No musi was zabić, no proszę. No perfekcyjnie, jest! Dwóch! Dobra, mamy kolejny rekord, 160, ale musi być 200, wtedy na pewno wygramy. 201, leci. Leci kamyczek, prosto w was, panowie. Tylko proszę przyjąć go na główkę i to będzie rekordzik niepodważalny. Myślę, że na długo leci. Leci. No idealnie, idealnie w znacznik. Nie. Tak! Tak!
Dobra, jest.
Mamy!
No, wejdź.
<sighs> Najwyższe miejsce i najwyższa liczba fragów tylko i wyłącznie z nowym mitycznym przedmiotem. W momencie, w którym to nagrywam, jeszcze nikomu nie udało się wygrać tego challenge'u. Odpalamy mapę i oczywiście lecimy na Cytadelę, bo tutaj gdzieś powinien być boss. Otwórzmy skrzyneczkę. Jest, chodzi. Dostaje ode mnie bomby. Ale on się nie rusza? XD. Nejdy. PM. Mam go. Stój, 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 stój. Mityk. I młot. Oho, ktoś tu był. Siup. Dalej jest. Ja pierdzielę, ja jestem dead. Nie. Ucieczka. Jak ta broń działa? Nie mam zielonego pojęcia, ale gościu dostał, leży. Siup po raz drugi. I spierdzielamy po kolejne fragi. Tylko ja nie wiem gdzie. Pies gończy, wojownik buszu, a kuku. No dzień doberek. Dziękuję. Chłop w krzaku. Dead. Jeszcze jeden. Wychyl, wychyl. Wychylił. Nie dostał. O, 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 o. Odwrót. Dziwny ten miecz. Na dystans tutaj trzeba, wiecie, na spokojnie, taktycznie. A kuku? Dostał. Dostał jeszcze raz! Dojazd! Lecę twardo, bomba! O, nieźle to nie działa. Tararirirarau. O, o.
Biją się? Leżą. Boże kochany. <clears throat> Najgorszy typ gracza w życiu. Ja. Ale dobra, gościu, lecimy dalej twardo z młotem po innych. Pam, pam, pam. O, o. Chłop leci, chłop leci, chłop leci, chłop leci. Bomba. 190! 109! Na hita. Gościu na hita. Arska de Artur, halo? Oddychamy? Nie oddychamy. Aj, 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 aj. Pa, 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 pa. Para, pa, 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 pa. Parkour. Ciekawe, czy drop na hita rozwalam. Tak. O, o. Dobra, dostał. 150, tak o. Raz, dwa. Młotek! Nie, nie, nie. On umrze. On musi umrzeć. On przeżył. Nic nie rozumiem. On umarł. Chłop mi lód kradnie. Dostał. Chodzę gościu na szczyt. Mount Everest. Headshot albo nie. Muszę go zabić. Lecę tyrolką i widzę go. Ten chłop tu... O kurczę, mnie detonuje. Palę soczek. Widzę ofiarę. Stój, wojownik buszu. Ulecz mnie, ulecz mnie, mordeczko. Aha, 51, super. Ziomek, kolejny. Dostał! Zgiń. Nie ginie. Ale ma zero, no. I chyba nie ma leczenia. Muszę. Trafiłem. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! O, w dupeczkę. Chłop ma zero. Ale ja też nie mam za dużo, więc ucieczka taktyczna. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Leci. Lecz mnie. Lecz mnie szybciej. Dzięki, dzięki. Trzeci medmist. Kroki, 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 kroki. Góra! O nie. Kapkę chillu. Kapkę chillu, stary. Ja już nie te lata. Oho! On nie żyje, on nie żyje. Oho! Te lata, gościu, jednak te lata. Bomba 320. Dostał! Co? Jeszcze raz. Dawaj, gdzieś przez liście. Umarł. Twardo. Lecę. Ale to jest potężne, nie? Tam ktoś jest. Tamten ktoś go zabił. Ten ktoś leci. Dymy. Trafiłem! No i mam fraga, parariri, raram. Boże, kocham Fortnite, kocham... O, nie kocham, ty, co ty robisz? Wariacie, wariacie, wariacie. Kapkę chillu, kapkę chillu. Ty, mówię coś do ciebie. Zostaw mój lód. O! Zostaw mi mój lód, zostaw mi mój lód. Powiedziałem, zostaw lód! To zostaw lód. Boże, przepraszam za emocje, ale ta broń jest po prostu fenomenalna, fenomenalna, ja ją kocham. O tak, koronka, koronka i druga. Ej, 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 jakiś chłop się kopie. Oj, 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 kurczaczku mój kochany, widzę, że masz mniej HP na koncie. Bardzo mi przykro z tego powodu, więc cię...
Dojadę i cię zmiotę z planszy.
A kuku, a kuku, stripizy dick. Gulniemy sobie big kulkę na schodkach i lecimy. Góra. Coś słyszę? Nejda, okej, okej, czemu tutaj jest Nate? Nie wiem. Ty, a co jak ja nie wiem? Ty, coś znowu Nate, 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 Nate. Wybuch mi robią! Nejdy. Lecę. Gdzie jest ten chłop? Kolejny. I jeszcze jeden. A bo to te meduzy wybuchają pieprzone, tak? Nie, nie wiem, o co chodzi! Coś się złego dzieje. Bardzo złego. Kroki widzę. Pode mną. Ja spadam! Oj, oj, uspokój się. Powiedziałem coś. Wybuchniesz. Wybuch, nie. Dostał. Jeszcze raz dostanie. Wybuchaj go. Nie. Ja chyba nie do końca rozumiem, jak to działa, ale on umrze. Umrze, umrze. Tak! <laughs> Top 2. Zostaliśmy sami. Ja i mój rywal. Beczka! Co jest? O! To jest łucznik! On dostał! Lecę mu na mordę. O kurde! Nigdzie mu nie lecę. Nie, dobra.
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Build fight. Baby. Walczymy. Build fightcik twardo. Ty, on ma miecze. Walka na miecze. To mi się podoba. Oj, oj, nie podoba mi się, nie podoba mi się, nie podoba mi się. Mam plan. On pikuje, ja go zabijam. Gówno. O! Naprawdę? Niezły timing. Dostał! Zabiłem go! Zabiłem go! Zabiłem go! Oj, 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 mordeczko, mityczny miecz jest tylko i wyłącznie jeden i cię nim zdetonowałem. Najdłuższy czas spędzony na motorze podczas jednej gry. Zero budowania, solo, graj. Gdzie? Na mapie jest 100% na motor. W tym domku? Jeden, drugi, trzeci, czekaj, muszę wsiąść. I czwarty. I troszkę paliwka. Lutujemy oczywiście na motorze. Ty, widziałem lotnię na radarze. Kroki. Ale gdzie? Na drzewie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Stój, mówię. Jakby mnie gościu porobił na mózg, jakby tego nie zniszczył. Idealnie, mam środek zona. Słyszałem strzały. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę, o ja pierdzielę, mordeczko moja kochana. Dziękuję ci. <clears throat> To pokaz umiejętno. Kroki. Headshot, headshot. Jakiś chłop na motorze jeszcze jedzie. Jechał, dobra, ale oro. Pyk. Ja mogę jechać i pić Mogę jechać i pić browara, stary. O, jaka piękna gra. Paliwo, paliwo, paliwo. Paliwo, pyk. Przesiadka. I <laughs> ja chyba tankuję motor, chociaż ja nie wiem, czy to działa, szczerze powiedziawszy. Zobaczmy. Tak! 100%! Chłop w tirze. Pierdzielisz. Na awku na obiad poszedł. Giń, giń. On nie ginie. Dojeżdżam go. Twardo. O nie, że to splesze. Jest lipa, jest lipa. Duża lipa. Pompa. Nie mogę zmienić broni, nie mogę zmienić broni, jak prowadzę. Czemu? Czemu nie mogę zmienić broni, jak prowadzę? Potrąciłem go. On mnie zabije, on mnie zabije, on mnie zabije. Mam zero. Jedź. Spierdzielaj. O kurde. Kurde, no to się nie skręca, no. Launchpad. Raz, dwa, trzy. Podjeżdżamy. Raz, raz, dwa, trzy. <laughs> Hedzik, hedzik, papa. Woo! Halo! Ty nie wywal się, mordeczko moja kochana, proszę cię, ponczusiu. Motor. Ziomek na motorze, no serio? W górach. Objazd, okej. Ty, a on na mnie leci. No pewnie, pewnie, pewnie. Nie mogę. Jest! Zero oporu. Ty kolejny. Ja gram jakiegoś customa, tylko motory. Krak. Cofamy, cofamy, cofamy. Chłop, lecz się apteczką, ma zero. Zero. Kroki. O kurde, o kurde, o kurde. Umarłem? Nie umarłem. Ale za chwilę prawdopodobnie zginę, chyba że to przeżyję. Powiedz, że to przeżyję. Przeżyję. Nie spadłem z motora. Nie. Nie. Tak. Żyj, żyj. Pływaj. Motor pływa? Ty, motor na pewno nie pływa, nie? Pływa. Motor pływa. Lecz mnie. Prosił cię. Wracam pod górę. To on. Ma kraka. White. Jeszcze jeden. Ma zero. Dead. I kolejny. Jeszcze. Leży. I kolejny. Ile tu jest osób? Nie no, ja nie wierzę, co się dzieje. O nie! Aaaa! No to chyba jestem dead. O, jednak nie. Nie spadłem. Nie spadłem. Ja żyję. Raz, dwa. Mało HP. Wybuchnę.
No. A może jednak z budowaniem?
Much, much later.
Wysiadka, budujemy. <laughs> To się nie ma prawa udać, żeby budować, muszę się przesiąść na tylnie siedzenie i dopiero wtedy mogę stawiać ściany, rampy i w ogóle. Top 3, biją się. Kraka dostał. Lecę, zabili się. Muszę go przejechać. Nie, tak, nie. Gdzie on jest? Chodź tu, chodź tu. Mam go! Jest! Mam! Mam wina na motorze! Jezu, kochany, i to na buildzie, stary. Na buildzie. Myślałem, że na buildzie będzie łatwiej. Na buildzie. Woo! I tym oto rekordem kończymy dzisiejszy odcinek. Koniecznie dajcie znać, jakie rekordy mam pobić w kolejnym. Wpadajcie na poprzednie i do następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Nara!